Ja w ogóle sądzę, że bardzo spoko sytuacją było, byłaby taka, gdy e, wypuszczając na przykład tą demówkę Shadow Assassina, czy tą planszówkę, czy, czy jakikolwiek produkt tak naprawdę, uzyskalibyśmy feedback z powrotem pod tytułem: ej, bardzo spoko by było, jakbyście umieścili jeszcze to i to i to i to.
Punkt przełomowy tutaj to był dwudziestego piątego lutego, tak, to jest zapisane w kalendarzu, gdzie wzięliśmy się w garść, założyliśmy już firmę, znaczy ja wtedy założyłem firmę.
Wiadomo, człowiek szczęśliwy to jest człowiek, który robi to, co lubi, to, co chciałby robić, tak jakby my właśnie to robimy i dlatego atmosfera jest taka, a nie inna i dlatego jesteśmy w stanie pracować po kilkanaście godzin. Każdy po prostu chciał z nas jakby kiedyś stworzyć tę grę. W tym momencie mamy do tego szansę, mamy możliwość, próbujemy ją wykorzystać po prostu.
Jeżeli chodzi o programowanie, to tylko ja zajmuję się programowaniem, więc mamy taki interdyscyplinarny zespół. Jedna osoba zajmuje się scenariuszem, tutaj Szczepan, projektowaniem.
No też projektowaniem gry.
Grzesiek tutaj jest też trochę za fabułę odpowiedzialny, jest też naszym takim wkładem w język angielski, <laughs> czyli on zajmuje się tłumaczeniami, zajmuje się wymyślaniem tych tekstów też. Mutated Byte, dlatego że patrzymy na to tak, że każdy ma takiego bajtka w sobie. Takiego bajtka też my mieliśmy w sobie, tylko że ten bajtek z nas jakby wyszedł i zaczął kierować naszym życiem, czyli zaczęliśmy robić to, co lubimy.
Jeżeli ktoś ma jakiś pomysł już na grę, to warto by było, żeby po prostu ten pomysł nigdy nie pozostał tylko i wyłącznie w sferze idei.
Miałem jeszcze poradę taką, żeby otaczać się też dobrymi ludźmi.
Co to jest Assassin's Creed? <laughs> Nie, nie nawiązywaliśmy tutaj jakby w grze właśnie, no jest to skrytobójca, więc można by stwierdzić, że owszem, <laughs> nawiązuje trochę do Assassin's Creed. No jest to inny typ gry po pierwsze. Założenie same, sama fabuła tej gry będzie umieszczona w innym świecie, będzie to inaczej wyglądało, nie mamy tutaj jakby takiego tajemnego, no i jest trochę tajemne bractwo, <laughs> okej.
Ale nie aż tak.
Nie spoileruj.
Ale nie aż tak.
Nie aż tak tajemne.
<laughs> Nie aż tak tajemne.
Nie aż tak tajemne.
Jakby mamy tutaj grę taktyczną, coś w stylu komandosów, gdzie musimy się przekradać za przeciwnikami, zachodzić ich od tyłu, atakować. Ale nie tylko też, bo tak jak kiedyś Grzesiek powiedział, możemy tutaj zrobić to na berserk. W grze natomiast są też umieszczone zagadki. Są to zagadki zręcznościowe, są, są to też zagadki logiczne. Owszem, nie każdy gracz lubi zagadki logiczne, zagadki zręcznościowe. Jak ktoś lubi jedne, to może drugich nie lubi. Dlatego też staramy się jakby to rozdzielić, żeby gracz sam sobie wybrał, jaki styl gry chce otrzymać.
Osobiście sądzę, że ta platforma, czyli gry mobilne, tak, platformy mobilne jest nie do końca wykorzystywana, jeżeli chodzi o potencjał tego, co, on, co ona w sobie ma. Można wyciągnąć z tego całego systemu, z tego Androida czy tam iOS-a, można wyciągnąć o wiele, wiele więcej. I powoli powstają takie gry wraz z rozwojem technologii, które rzeczywiście pokazują e, tą rozgrywkę na jakby wyższym poziomie niż e, proste strzelanie ptakami z procy. E, <laughs> no tak.
Jaką największą przeszkodę napotkaliście do tej pory?
Urzędy.
Mhm.
Urzędy, papierologia.
Przede wszystkim.